Witam wszystkich serdecznie. Jestem w Nansha, tu gdzie Michał mieszka. Michał mieszka w tym bloku naprzeciwko. Ja tutaj też mieszkania szukam. Akurat jestem na 26 piętrze, więc nie omieszkam nagrać widoku z 26 piętra najwyższego. Może wezmę tu mieszkanie ze względu na widok. Mówią, że jest strasznie gorąco tutaj przez to, że to jest ostatnie piętro, ale no widok przedni. Mam nadzieję, że nie ma tutaj trzęsień ziemi, bo jakby były trzęsienia ziemi, to już po mnie. Idę ponagrywać jeszcze z innej perspektywy. No dla tego widoku może warto tu mieszkać, dla samego widoku. Ale no nie wiem, to też się respekt przed wysokością czuję powoli. To nie jest 10. czy 15. piętro. To jest 26. I tu żartów nie ma, że tak powiem. Na 26 można grilla na balkonie robić, bo jest ostatnie piętro i nikomu nie będzie dymiło do góry już. Idę jeszcze z jednego miejsca ten widok nagrać. Jeszcze się nie zdecydowałem na to mieszkanie, ale kusi mnie ta wysokość. 135 metrów, dwie łazienki, salon, trzy sypialnie plus taki magazynek. Tu pani z biura nieruchomości. Kibel. Pokój jeden. Pokój drugi, drugi kibel taki do pokoju. Ale to mniejsza o to, bo dla nas ważny jest ten widok tutaj. Trochę szyby zabrudzone, jak tu myć okna w takim domu. Jeszcze idę z tej strony, zrobię widok.
No to tyle. Koszt wynajmu takiego mieszkania 2,5 tysiąca renminbi tutaj chcą za to, ale już z tym czynszem administracyjnym, czyli no całkowity koszt wynajmu jakieś 1400-1500 zł. Czyli nie jest jakoś tam drogo. No, trzeba sprawę przemyśleć. No nie wiem, czy to, bo straszą, że jest wysoko i że jest gorąco, no ale naprawdę ten widok robi tutaj przeogromne wrażenie. Dobra, to tyle na koniec. Żegnam się z Wami do następnego odcinka. Subskrybujcie nas, polecajcie, gdzieś tam lajkujcie i udostępniajcie. Wielkie dzięki. Cześć, pozdrawiam. I w kontakcie będę Was dalej informował, jeżeli coś się tutaj, że tak powiem, wydarzy, nie? Z tym moją przeprowadzką. Jesteśmy, przypomnę, Kanton, dzielnica Nansha.